Rozpoczęliśmy, proszę Państwa, pierwszy mecz. Rozpoczęliśmy mecz z Akademią Piłkarską Mielec. Grają, uważajcie! Już na drugą stronę, tutaj nikogo nie ma. Walczy Miron, Leon, odzyskanie piłki. Trzeba walczyć, walczyć. Pierwsze uderzenie. Nie. Rozpocznie Kamil, wyrzutem z ręki, trochę niecelnie do Leona. Szybka szansa na odzyskanie piłki. Leon na razie sam z przodu. Oskar. Miron widzimy z Krysią na plecach. Ruszył Oskar i dobrze. Próba odbioru piłki. Oskar do końca. Piłka dziubnięta, jest niebezpiecznie. Pierwsza szansa. Dobrze Krysia zablokowała to uderzenie. Jeszcze nie koniec. Miron. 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 Przedarł się między dwójką trójkę. Leon. I Krysia z rzutu wolnego. Krysia. Szansa! Piłkę. Leon, dośrodkowanie w pole karne. I kolejny. Rozpoczęli. Jest Oskar. Odbiła się od bandy, wróciła. Uderzenie. Niechlujnie wybita piłka. Leon. Za łatwo. Niebezpiecznie teraz. Broni Kamil. Tylko wybita piłka Leon. Leon. Leon przedarł się przez jednego, przez drugiego. Uderzenie zablokowane. Jeszcze Krysia. Za łatwo znowu Mirona przeszedł. Krysia. Trzymaliśmy się przy piłce. Błąd, szansa, niebezpiecznie. Krysia. Oskar. Szybko! Oskar do Leona. Mamy gwizdek. Krysia i gol! 1-0! Mamy gwizdek. Rozpoczynamy dalej grę. Za łatwo przeszli. Oskar. Bardzo dobrze do Leona. Leon w dwójkę. Leon. Oj. Ładnie Miron. Odzyskał piłkę Miron. Zagranie do Oskara. Oskar się nie zorientował. Jeszcze raz Miron. Miron troszeczkę lepiej. Leon. Oskar. Oskar. Zablokowane to uderzenie. Nie ma. Jednak nie ma rzutu rożnego. Krysia. Oskar. Leon z Oskarem. Dobrze Oskar. Odbita piłka Leon. Leon. Graj, graj, graj! Inne boisko! Krysia. Krysia poradziła sobie. Krysia uderzenie! Z kozłem.
Nie dla Krysi gdzieś.
Rękami, nie przy bandzie przynajmniej.
Oj, błąd teraz, prosta strata, trzeba uważać, szansa! Mamy sporo szczęścia, nie trafiają w dogodnej sytuacji. Rozpocznie Kamil. Miron, za krótko. Jeszcze niebezpieczna sytuacja. Miron, walczy Krysia, odzyskanie, zablokowała. Leon. Z akcją Leon, dawaj Leon, dawaj, dawaj Leon. Brawo Leon. Walczy Oskar z Leonem, odzyskanie piłki. Wszyscy za bardzo byli po jednej stronie. Miron, błąd na piłce. Dobrze Miron. Dobrze teraz Leon z odzyskaniem piłki. Nie ma faulu, gramy. Dawaj, dawaj. Dawaj, nie było faulu, dawaj. Dawaj Miron, przepnij się, przepnij się. Pod nogą masz. Brawo Miron, brawo Miron. Pomóż teraz, podejdź jeszcze. Leon, Leon przed szansą, Leon! Strzel to Oskar, proszę cię, zrób to dla nas! Nie ma. Ale mamy pecha, szkoda. Trochę mu piłka została pod podeszwą, zanim się zorientował. Brawo dla Oskara teraz. Leon ładnie odzyskał piłkę, Leon. No. Chytre uderzenie, ale za słabe, żeby bramkarza pokonać. Petra Czecha. Przegranie piłki na drugą stronę. Ładnie Oskar zatrzymał to podanie prostopadłe. Oskar do Leona, Leon próbował się zebrać z piłką. Dawaj, dawaj, dawaj za nim, dawaj. Miron, skróć kąt. Oskar, Oskar, pewnie Miron, podanie. Brawo, Oskar. Leon. Leon utrzymał grę. Leon, masz podanie, brawo. Brawo, Miron. Brawo, Miron. Do końca teraz Miron pewnie, chociaż troszeczkę piłka. Dobra, takiej rotacji, że nie mieliśmy w stanie tej piłki przejąć. Krysia, ładne zagranie do Oskara. Oskar próbował na drugą stronę do Leona. Oskar, zagranie do tyłu. Miron. Dobrze, Oskar próbował przerwać pierwsze uderzenie. Dobrze, blisko jest też Leon. Miron. Dobrze wybił piłkę Kamil. Bardzo dobre podanie do Krysi. Krysia, potężna bomba, broni bramkarz. Złapał piłkę, przytulił ją do policzka. Nie pozwolił jej, żeby spadła do bramki po raz drugi. Zaskoczyła to uderzenie Krysi. Leon, Miron, bardzo dobrze. Bramkarz, wysoki chłopiec, stojący dzisiaj między słupkami bramki. APPN Mielec.
Graliśmy z nimi dwukrotnie na turnieju Smoka rozgrywanym 2 miesiące temu na Bieżanowiance. Kamil. Ładne, dobre wybicie w stronę Leona. Leon. Leon przejął piłkę. Leon. Nie było faulu. Gramy dalej. Leon jeszcze zdążył tą piłkę gdzieś tam trącić. Oskar do Leona. Leon. Leon na środek. Oskar powalcz. Powalcz Oskar do końca. Powalcz. Podejdź mu Leon, podejdź, bo się pomyli. Miron ładnie do Leona. Dobrze. Powalcz Oskar jeszcze Miron. Miron musisz, dobre podanie. Oskar strzał. Na ziemi, poda. Podejdź Oskar. Leon teraz ty. Oskar wracaj. Leon. Leon, Miron. Aj. Grajcie, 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 to na innym boisku było. O, dobra, to nie wiemy. Leon. Dawaj do końca, Leon. Leon do końca, podanie. Brawo, Leon, dobry pomysł. Dawaj, Miron do końca, dawaj, dawaj za nim. Dawaj za nim. Czysto, ale... Krysia, musisz, ostatnia jesteś. Leon, spokojnie. Pokaż się, Krysia, pokaż się mu. Pokażcie się mu. Brawo, Krysia! Bardzo dobrze. Leon na prawo. Krysia, Krysia, Krysia. Miron do końca, Miron musisz! Brawo, Miron! Brawo, Miron! Brawo, Miron! Jeszcze nie koniec, nie ma faulu. Leon! Aj! Leon do piłki. Zmień stronę. Na piłce, na piłce. Dawaj, Miron! Oj. Dawaj, Oskar, Oskar! O. Dobra interwencja bramkarza. Niebezpiecznie teraz. Trzeba wracać. Dobrze, Miron. Otóż nie. Kamil dobrze wybija. Leon, dawaj. Dobrze, brawo. Brawo, Leon. Leon i prawa. Podejdź, Oskar, podejdź, Oskar. Oskar, Oskar pod nogą. Podejdź, Miron, podejdź, Miron, podejdź, Leon. Brawo. Dobrze, Leon do końca, do końca, dawaj. Pomóżcie mu. Brawo! Brawo, Leon! Brawo, Leon za podanie! Brawo, Oskar! Dawaj, Oskar, Oskar! Leon! Miron! Dobrze. Krysia, Krysia, musisz! Leon!
Brawo, Miron! Leon, masz drugą stronę, podaj do Oskara. Brawo! Piękne podanie, Leon. Krysia! Gol! 2-0! Brawo, brawo, gramy dalej swoje, panowie, dalej swoje! Leon sam, spokojnie. Masz, Leon! Pawła masz! Pomóż mu, Miron, podejdź. Brawo, Paweł. Paweł, spokojnie. Dawaj, Paweł! Dawaj, dawaj, Paweł, podejdź! Brawo, Filip, dobrze. Dobijać, Paweł, dobijać! Dobijać obronę! Oj, otóż nie. Brawo, Krysia. Paweł, dawaj, dawaj, Paweł, dawaj, Paweł! Wygraliśmy 2-0.